Guten Tag, mein Freund! W kolejnym odcinku zagrajmy w Blitzkrieg szwabskie misje i w dzisiejszym odcinku zaczniemy operację Fall Weiss, atak na Polskę. Misja Polska, rok 1939, typ historyczny. Opis misji. Dzięki naszemu nagłemu natarciu ofensywa w Polsce rozwija się pomyślnie. Wróg próbuje jednak zyskać w czasie i stawia opór. W twoim sektorze Polacy koncentrują wojska, by utworzyć silne stanowiska obrony. Twoim zadaniem jest zdobycie skrzyżowania, wykorzystanie przewagi czołgów, zajęcie miasta na północy i zniszczenie wszystkich polskich oddziałów. Wywiad donosi, że most jest zaminowany, ale możesz spróbować zlikwidować strażników, wykorzystując spadochroniarzy komandosów i zapobiec eksplozji. Ułatwiło to by twoje zadanie. Ciśniem błyśniem, tak. Wyeliminuj wartowników snajperem. Użyj spadochroniarza, by wyeliminować wartowników na moście. Nie pozwól swoim oddziałom podejść do mostu, dopóki jego strażnicy nie zostaną zlikwidowani. Wartownicy mogliby wysadzić most w powietrze i musieliby go naprawiać saperzy. Zlikwiduj straż mostu. By móc kontynuować natarcie, musi przerzucić swoich żołnierzy na drugą stronę rzeki. W tym celu musi zlikwidować straż mostu. Zniszcz wrogie stanowiska obrony. Twoim zadaniem jest zabezpieczenie północnej osady. Należy zniszczyć znajdujące się w pobliżu wrogie stanowiska obrony. No i dobrze, widzimy się w grze. Okidoki. Już nas tutaj wbiło. Szwaby, misja 2. Zapiszmy to sobie. Włączmy pauzę. Dobra. Teraz trzeba zrobić tak, że mamy nasze czołgi, mamy motory, mamy to wszystko. To trzeba upchać normalnie gdzieś tutaj. I to będzie najlepszy pomysł. Okidoki, dobra, wy tam sobie jedźcie. My tutaj... To w ogóle ta misja była <laughs> najgorsza z tych wszystkich. Okej, nasz gdzieś tutaj wyląduje chyba. Albo tutaj, już nie pamiętam. Zobaczmy, jak tutaj nasze wojska się manewrują. Niech tam się manewrują. Dobra, tu jest parę oddziałów polskich. Okej, nasz niemiecki sniper.
Aha.
Pięknie.
Jetzt geht's los.
Wsparcie lotnicze udostępnione. I teraz ciśniemy snajpera sobie tutaj. Okej, ten niech tutaj nam tutaj przyjdzie. Oni tutaj niech sobie będą. Jak ja pamiętam, to tutaj były wrogie stanowiska obrony. I tu. No i tu był jakiś czołg. To co to jest? 7 TP, tak?
Dobra. U-52 wraca do domu. Okej, no spoko, niech tak będzie. Opóźniłem trochę tą grę. Dobra, dupa. Niech będzie tak, jak będzie. Spoki, dobra.
Psst, Ruhe. Bin dabei.
Mam nadzieję, że tutaj... Bo tu lubiał taki czołg patrolować. Chyba ten lekki czołg tutaj. Zobaczmy, tu są wszyscy tak. Dobra, to tutaj... To zaraz.
Gib mir Deckung.
Ty musisz przejść tutaj. O, widzę.
Gib mir Deckung.
Są żołnierze.
Jawohl, ja.
Dobra. Dobra, ty tam sobie strzelaj.
So gut wie erledigt. Und tschüss.
Pięknie.
Sag auf Wiedersehen.
Super.
Jawohl, ja.
Pięciofuntowa lekka haubica QF. Super.
Scharfschütze bereit.
To ty teraz tam przechodź sobie.
Psst, Ruhe.
A my tego pięknie załatwimy.
Ich habe eine Kugel mit deinem Namen drauf.
Super.
Hier.
Niech tak będzie. Zlikwiduj straż mostu. No dobra.
Was gibt's denn?
Tą straż mostu na razie tak sobie zrobimy, że zlikwidujemy tylko tą haubicę.
Wie Sie wünschen.
Tak. Zabij tą haubicę. Spierdzielaj. Mam nadzieję, że nie padniesz.
Ich justiere auf Windstärke 4. Das hätte euch sowas.
Jeszcze raz, dawaj. Jeszcze raz.
Mir kann keiner.
Super.
Wie Sie wünschen.
Albo i nie. Weź nam tutaj.
Gib mir Deckung.
Ho, ho, ho. Dobra, mamy już widok mniej więcej.
Hier.
Okej, tu są kolejni.
Gib mir Deckung.
Znaczy, tu jest nasz kolejny sniper, którego wypadałoby gdzieś
Gib mir Deckung.
tutaj przetransportować. Pamiętam, że nie wiem, czy przypadkiem oni nie mogli
Gib mir Deckung. Ich kann hier nicht mehr lange liegen.
lekki czołgów rozwalać.
So gut wie erledigt.
Ho, ho, ho. Zaryzykujmy, zaryzykujmy. Zapiszmy grę tutaj.
Bin dabei. Nachladen.
Będzie chyba... A nie, rozwali tego czołga. Beka. Zaraz go rozwali. Jeszcze troszeczkę tam się podbijać, co nieco.
Nachladen. Nennt mich Dosenöffner.
<laughs> Beka, dobra. On ma tutaj jeszcze, ma tą amunicję, więc...
So gut wie erledigt.
Tutaj przypadkiem nie było jeszcze czegoś?
Gib mir Deckung.
Coś tu jest, na pewno coś tu jest. Pamiętam no tylko, kurczę, no FPS, nie spadajcie mi tak gwałtownie, panowie, panowie.
Jawohl, ja.
A?
So gut wie erledigt.
I co?
Jawohl, ja. Ich muss mich mal bewegen. Ich justiere auf Windstärke 4.
Haha, wiedziałem, że to coś jest.
Sag auf wieder. Oh.
Ajajaj. Ja tu wiedziałem, że coś tutaj jest, ale musieli już mnie wykryć. Okej, tu coś jeszcze pamiętam, że było. Ale dobra, most chyba będzie działał. Z tego co pamiętam.
Ihre Befehle?
Piechota, chodźcie tutaj.
Bestätigt. Jawohl. Bestätigt.
Ty chodź tutaj. I zaraz ruszymy tymi wszystkimi naszymi czołgami piechotą na nich, ale w międzyczasie opowiem wam o planu Fall Weiss Hitlera. On polegał na tym, żeby zaatakować Polskę bez wypowiedzenia aktu wojny. Czyli to było rozpoczęcie wojny w 1939 o 4:45 plan Fall Weiss, czyli to było biała fala, czerwony, biały plan, fal, czy biała fala, coś w tym stylu. Była, no jak to powiedzieć, no wdrożona w życie. Polegało to na tym, że zostały skoncentrowane trzy linie ataku. Od północy, od Prus Wschodnich był atak, od Niemiec po stronie granicy,
Ihre Befehle?
zachodniej był jeden atak, no i od zależnej od Niemiec Słowacji był atak od południa. No i to wszystko. Come on, ciśnij. Dobra, pięknie.
Hier. Kommandeur?
Come on, musimy to pocisnąć.
Sind unterwegs.
O Boże, czołgi tu jakieś są, atakują nas. Oh shit.
Jawohl, Herr Kommandant.
Mam nadzieję, że to... Ty, czołgi, dawać tutaj. Ale głupie czołgi. O mygy, naprawdę.
Meine Tarnung fliegt auf.
Chodźcie tutaj, no naprawdę, jedźcie do przodu, jedźcie. Come on, Jason. One, że mi... <laughs>
Jawohl, Herr Kommandant.
Tu jesteście dwójka, naprawdę, dwójka. Dobra. Chodźcie wy tutaj. No dwójka, ciśnij tutaj, proszę was.
Alles klar.
Tu pamiętam też coś było, ale to za chwilę. Te czołgi w końcu ruszą, czy nie ruszą? O, w końcu się ruszą. Super. No i właśnie ten cały plan Fall Weiss na tym polegał, żeby zaatakować Polskę bez wydawania takiego aktu, że jest wojna. I to
Bestätige.
zapobiegało, że Brytyjczycy, że Wielka Brytania i Francja szybko nas wspomogła w walce z nimi. Tu były czołgi, pamiętam jakieś. O, to musi, co trzeba rozwalić?
Sind unterwegs.
Ty musisz wjechać tutaj. Come on, come on, come on. Come on, come on, tu coś jest. Właśnie tutaj. O, come on, dawaj. Ciśniemy, ciśniemy. I atakysz.
Infanterie erledigt.
Ogólnie to, co też wyczytałem, plan Fall Weiss miał być wprowadzony troszeczkę później, ale Hitler dowiedział się właśnie o naszym pakcie z Wielką Brytanią, że gdy Niemcy nas zaatakują, Wielka Brytania udzieli pomoc. Więc to także było pretekstem, żeby szybciej zacząć całą tą operację. Sobie tutaj zaraz myślankę napiję. Ale dobrze, zakończyliśmy właśnie misję. Jak grałem pierwszy raz, było trudniej, bo troszeczkę bałem się wyjechać tymi czołgami, ale teraz już mniej więcej byłem obcykany, jak to jest. Dalej właśnie przechodziłem tę te misje szwabskie, ale już ich nie pamiętam, więc tak czy siak będę znów przechodził je na ślepo, a więc widzimy się w statystykach. Oh yeah, krzyż za zasługi wojenne drugiej klasy jest przyznawany za bohaterstwo podczas walki z wrogiem. Zajebiście. No i dobra, taktyka 0, zaopatrzenie transport minus 1, <laughs> ostrożność 0, dowodzenie minus 4, sztuka wojenna minus 1, poczucie obowiązku całe 100%. I następna ranga o 4 nam tutaj wzrosła. Dobra. Okej. Kampania niemiecka. Co to jest? Operacja Fall Gelb, inwazja na Francję. Jest jeszcze Fall Gelb i Fall Rot. Fall Rot prawdopodobnie jest to albo na Rosję, albo na Wielką Brytanię, już nie pamiętam. Maj 1940. Wykorzystując niezdecydowanie aliantów, Niemcy zajmują Polskę, Danię, Norwegię i przygotowują się do ataku na Francję. Niemieckie dowództwo rozlokowało niemal wszystkie swoje siły. Dysponuje 136 dywizjami, 3 300 000 żołnierzy, 7378 armatami, 2580 czołgami i 3824 samolotami. Po drugiej stronie stoi 147 dywizji francuskich, brytyjskich, belgijskich i holenderskich, łącznie 3 785 żołnierzy, 14 544 armat, 3099 czołgów i 3791 samolotów. Alianci planują wyczerpać przeciwnika długą bitwą, ponieważ dysponują ciężkimi fortyfikacjami obronnymi, a także kontrolują morze, co umożliwia dostarczenie zaopatrzenia. Niemcy uświadamiają sobie, że nie mają szans wygrać takiej wojny z licznym i dobrze zaopatrzonym przeciwnikiem i postanawiają zastosować taktykę Blitzkriegu, która znakomicie sprawdziła się podczas wcześniejszych kampanii. Zamierzają pokonać Francję, nim alianci zdążą wykorzystać cały potencjał swoich wojsk. Niemcy postanawiają skierować swoje główne siły uderzeniowe przez Ardeny, słabo bronione, gdyż alianci sądzą, iż ten teren jest zbyt trudny do sforsowania. Pozostałe siły niemieckie trzymają aliantów w szachu na granicy francusko-niemieckiej oraz przeprowadzają ofensywy w Belgii i Holandii. Alianci rozmieszczają połowę swoich wojsk wzdłuż silnie ufortyfikowanej linii Maginota. Drugą część wysyłają do Belgii w celu udaremnienia wszelkich ofensyw, które Niemcy mogliby tu przeprowadzić. Niemcy zaczynają ofensywę 10 maja od nalotów na lotniska aliantów i zrzutów oddziałów desantowych. Na północy wojska alianckie wkraczają do Belgii, by powstrzymać Niemców na linii belgijskich fortec, ale Niemcy przedzierają się przez nią przed przybyciem sił sprzymierzonych. Główny trzon niemieckich sił uderzeniowych przez Ardeny przedziera się przez chyba Ardeny i rozdziela północną i południową armię aliantów, przypierając jej północną część składającą się głównie z Brytyjczyków do morza.
Dowództwo sił sprzymierzonych pomimo posiadanej przewagi jest zbyt zaskoczone, by zorganizować jakikolwiek udany kontratak. Holandia kapituluje zaledwie po 4 dniach, Belgia po 18. Brytyjczycy ewakuują się przez kanał La Manche, zostawiając na brzegu uzbrojenie, amunicję i sprzęt zmechanizowany. Gdy Niemcy zbliżają się do Paryża, do wojny przyłączają się Włochy, które stają po stronie Niemiec. Francja kapituluje 6 tygodni po rozpoczęciu operacji Fall Gelb. Niemcy zaczynają odzyskiwać przewagę w wojnie, więc co z tego, że alianci mieli przewagę, ale chcieli Niemców wykończyć czasem, tak, że jak oni zaczną alianci się bronić, bo mają dużo fortyfikacji, to Niemcy wyczerpią swoje zapasy, bla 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 bla. Ale Niemcy mieli blitzkrieg, plan blitzkrieg, który mówił, że wojna ma być szybka, błyskawiczna i ma od razu przynosić sukcesy, a nie caskać się z wrogiem. Dobra, zatwierdzamy. Dostępne ulepszenia. Co ja mogę sobie tutaj ulepszyć? Powiedzcie wy mi, lekki czołg PZ-38. 34 ma, przebicia 35. A pierdyknę sobie czołga, a co? Zamów ulepszenie. Co ja tutaj mogę? Mam lekkie haubice i P-Panc. Aha, to są dostępne, dobra. To jest słaby czołg, to jest w ogóle gówno, naprawdę wielkie gówno. Ale weźmy sobie to, zamieńmy. Super. Jestem chyba z tego bardzo zadowolony. Lekki czołg, tak? Ej, za co nie mogę sobie tego zmienić? O, dobra, już działa. Działo to działo. Ma lekką haubicę, lekką haubicę. Działa P-Panz i tak zazwyczaj nie używamy, więc jest git. Dobra. Zapiszmy sobie misję. Szwaby, misja trzecia. I dobrze, mamy parę ulepszeń. Mamy ciężkie działo. Mamy lekkie działo samobieżne sztuk aus A, aus A. I średni czołg. Dobrze. To już będzie koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku, no i czekajcie na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.